A dzisiaj podczas drugiej kulinarnej bitwy o Wolsztyn, pierwsza odbyła się w roku 2019, okazała się absolutnym hitem. Wydaliśmy ponad 1000 talerzy, dzisiaj liczymy, że nie będzie gorzej. A dzisiaj co mamy do zaprezentowania? Dwie kuchnie, które nadzoruje szef kuchni Marek Kropielnicki, który wyznaczył sobie swoich suszefów. Wydadzą dwa dania główne oraz dwa desery. I kuchnia czerwonych za moimi plecami pod wodzą Eweliny Stanek najpierw o godzinie 14 wyda ramen, potem w kontrze do niej kuchnia czarnych wyda dwa rodzaje sushi. I potem już przyjdzie czas na coś słodkiego, desery. I jeżeli chodzi o desery, kuchnia czerwonych wyda naprawdę arcysmaczny sernik mango marakuja z tajnymi składnikami, nazwę je. A znowu w kontrze do tego dania kuchnia czarnych wyda mango lassi, czyli taka wycieczka gdzieś tam hinduska trochę, pulpa z mango, jogurt naturalny i wiele, wiele innych składników, które naprawdę składają się na niesamowite doznanie kulinarne, bo to trudno już mówić o jakimś smaku, to jest, ja zawsze mówię, że to już są pod wodzą Marka Kropielnickiego tak naprawdę pewnego rodzaju kulinarne przygody. W tym roku zajechaliśmy do dalekiej Azji, wykorzystując produkt tutaj lokalny, głównie węgorze i głównie sandacze. Jak wiemy, sushi czy ramen kojarzy się z innymi rybami absolutnie, natomiast chcieliśmy pokazać, że te znane na całym świecie azjatyckie potrawy można w świetny, w doskonały sposób przygotować, używając regionalnego, absolutnie wolsztyńskiego produktu. Marek Kropielnicki powierzył nadzorowanie kuchni dwóm kucharzom. Pierwszy z nich za moimi plecami Arek Galusik i na drugi biegun płeć, przepraszam, piękna Ewelina Stanek, tu rdzenna mieszkanka, więc walcząc czarni z czerwonymi będą też mieli do wyboru, czy wybierają kuchnię kogoś, kto jest tutaj, czy kogoś, kto jest troszeczkę napływowy. Także uważam, że temat jest absolutnie na czasie i takie autorskie podejście do regionalnej kuchni Wolsztyna. No, rozwijamy je rokrocznie. Myślę, że kolejne spotkania będą też przynosiły jakieś, być może kolejne podróże, gdzieś chodzi nam gdzieś po głowie Afryka, dość trudny temat i tutaj połączenie tego Wolsztyna z Afryką w przyszłym roku. Będziemy nad tym pracować tak już, może nie od jutra, ale za tydzień, gdy tutaj kurz opadnie. Tych pomysłów nie brakuje, tego typu eventów robimy trochę, myślę, że będzie dobrze.
Także Arek, ja to wygram, pomimo tego, że czasu mi brakuje, to wygram.
Jeszcze raz Państwa przypominam to, co serwujemy. To jest ramen, czyli bardzo esencjonalny wywar na rybach lokalnych, czyli z węgorza i sandacza. Dodaliśmy troszkę wędzonego szprotu na smaczek. Bardzo lokalne produkty, świeżość i życzę Wam wszystkim smacznego.
Rewelacja. Polecam to wszystkim, co tutaj są. Niech skosztują, bo to jest dla mnie też coś nowego i bardzo chętnie nowości spożywam.